Dzień dobry. Nazywam się Wojciech Dobrowolski, jestem dyrektorem sprzedaży rynku Spa i Wellness w firmie Nova Group.
No jesteśmy dzisiaj na gali prawie oscarowej, jeśli chodzi o Polskę i o branżę wellness i spa. Powiedz mi, czym jest dla ciebie i dla twojej firmy ta nagroda?
No, jest niesamowitym wyróżnieniem, ponieważ z marką Gharieni pracujemy już blisko 20 lat i bierzemy udział tak naprawdę też w tworzeniu nowych produktów, tak jak właśnie to urządzenie MLW Welnamis. Braliśmy udział w testach tego urządzenia przed wprowadzeniem jego na rynek światowy. Więc jakby dla nas to jest bardzo duże, duże wyróżnienie.
A powiedz coś o tym urządzeniu. Co to jest za urządzenie? No, wellness jakby rozumiemy pojęcie, ale na czym polega wykorzystanie tego urządzenia?
To jest urządzenie dedykowane oczywiście do stref wellness, do stref spa, tak zwane technologia Binaural Acoustic Wave. Polega tak naprawdę na tym, żeby prowadzić klienta w bardzo głęboki stan relaksacji, w stany alfa, teta. Działamy w tym momencie na to, żeby zapobiegać i depresji, i problemami ze snem, i tak zwanym systemem stresu pourazowego PTSD, więc jakby bardzo specjalistyczne też działanie. I też tak naprawdę po prostu też zrelaksować się głęboko, bez udziału terapeuty. Wszystko działa na bazie systemu automatycznie.
Czy to jest taka tuba?
Nie, to nie jest tuba, to jest leżanka z materacem wodnym, z podgrzewaniem, na której się bardzo wygodnie leży, specjalnym systemem muzycznym, muzyczno-wibracyjnym.
To bardzo interesująco brzmi rzeczywiście.
Zachęcam do skorzystania.
Gdzie można najbliżej w Warszawie zobaczyć, skorzystać z urządzenia?
Najbliżej w Warszawie można skorzystać w hotelu Narwil w Serocku, więc dosyć blisko, a i również w hotelu Bania w Białce Tatrzańskiej, troszkę dalej, ale bardzo, bardzo piękne miejsce do skorzystania.
Dziękuję bardzo, życzę wobec tego dalej sukcesów.
Dziękuję również.
Dzięki.